Ty myślisz, że chcesz setek tysięcy, miliona złotych, ale prawda jest taka, że ty wcale nie chcesz pieniędzy. Ty chcesz tego, co z nimi łączysz. Chcesz wolności, chcesz spokoju, chcesz bezpieczeństwa. Tego uczucia, że już niczego nie musisz. A pieniądze? Pieniądze są tylko symbolem tego, czego teraz nie czujesz w sobie. I dopóki gonisz za nimi jak za czymś zewnętrznym, dopóty jesteś w częstotliwości braku. A wszechświat widzi tylko jedno – brak. Ale gdy nauczysz się poczuć już teraz to, co myślisz, że dadzą ci pieniądze, ten spokój, tą wolność, tą pewność, to właśnie wtedy dzieje się magia. Bo kiedy przestajesz potrzebować, one zaczynają przyciągać. Bo wszechświat widzi, że ty już to masz. Powodzenia.